W dzisiejszym materiale zejdziemy jeszcze głębiej w koncepcję globalnej płynności, podzielimy sobie wszystko na małe kąski, tak aby każdy mógł wyciągnąć konkretne, wartościowe wnioski z tego materiału. Co więcej, zerkniemy sobie na dane on-chain oraz na kilka innych wskaźników, które pokażą nam aktualną sytuację rynku w bardzo ciekawy sposób, a co najważniejsze, to w konstruktywny sposób. A co więcej, to na horyzoncie pojawiło się bardzo ważne wydarzenie, do którego dochodzi tylko raz w roku i co więcej, jest to bardzo ściśle skorelowane z ceną Bitcoina i o tym również sobie dzisiaj porozmawiamy. Na koniec weźmiemy sobie to wszystko do kupy i wyciągniemy konkretne wnioski oraz podzielę się konkretnymi strefami zakupowymi, w które ja będę celować z moimi zleceniami oraz podzielę się również moim konkretnym planem tradingowym na kolejne dni, tygodnie oraz miesiące. Ale zanim do tego przejdziemy, to ja przypomnę, że na Telegramie o nazwie LCC, który podlinkowałem pod tym filmem w opisie na samej górze, to po kliknięciu zostaniesz przeniesiony właśnie na publicznego Telegrama o nazwie BitCave i tutaj w przypiętej wiadomości na górze ekranu jest napisane, jak dołączyć do tego właściwego Telegrama o nazwie LCC, który służy po to, abym tak bardziej szczegółowo i bardziej na czasie dzielił się moimi zagraniami właśnie z grupowiczami. I to nie tylko w kontekście zagrań z dźwignią, ponieważ również w temacie kryptowalut na HODL, czyli portfolio długoterminowe, to w ostatnim czasie doszło do wielkich zmian, o czym już zresztą mówiłem wcześniej, i każdy, kto jest w tej grupie, ma dostęp do altcoinów oraz restrukturyzacji portfolio, do którego doprowadziłem w ostatnim czasie, a co więcej, to mocno tutaj stawiam na materiały edukacyjne oraz jest do odebrania wskaźnik o obiektywnie mówiąc wysokiej skuteczności, nie da się go nigdzie indziej odebrać, to jest mój autorski wskaźnik, więc jeśli takie coś Ciebie interesuje, to śmiało zapraszam. Wszystko jest w opisie na dole do odebrania, a my lecimy dalej. Więc na start trochę kontekstu. Zaczniemy sobie od wykresu, który pojawiał się na tym kanale w ostatnim czasie częściej niż zazwyczaj i nie bez powodu, ponieważ przedstawiona tutaj jest globalna płynność, czyli metryka M2 Global Supply, czyli globalna podaż pieniądza. Ja się powtórzę, że Bitcoin laguje za tą M2 o około 2-3 miesiące. Ja się tutaj powtórzę, bo wiem, że nie wszyscy ci sami oglądają te materiały, dlatego warto jest tutaj podkreślać po prostu najważniejsze kwestie. Więc ta niebieska linia to jest właśnie nasza M2 i w ostatnim czasie nie dość, że uklepała dołek dosyć wyraźnie, to zaczęła iść do góry, co w średnioterminowym ujęciu jest byczym sygnałem. Ale spokojnie, to nie jest sygnał, aby teraz po obejrzeniu tego materiału wchodzić całym majątkiem w jakiegoś longa 100x, to nie, nic z tych rzeczy. Mówię tutaj o perspektywie średnioterminowej i długoterminowej, co również nieco bardziej poruszymy sobie za chwilę. Natomiast ze względu na to, że w Stanach Zjednoczonych dzieje się bardzo dużo pod kątem regulacji oraz ogólnie rzecz biorąc wszystkiego związanego z kryptowalutami, a przede wszystkim to prawdopodobnie nadchodząca strategiczna rezerwa bitcoinowa, to już 15 stanów z tego artykułu, który był tutaj wrzucony 31 stycznia, a na chwilę obecną ta liczba wynosi chyba 18 stanów, to dlatego zerkniemy sobie na łączną podaż pieniądza w Stanach Zjednoczonych. Tak, ta kreseczka idzie sobie do góry, ale często ma takie jakieś mniejsze wahania w jedną lub drugą stronę i dlatego właśnie zerkniemy sobie na RSI, który bardzo ciekawie przedstawia nam moment, w którym Siła trendu tej M2 wyznaczyła swój dołek i według RSI na wykresie jednodniowym było to 31 października 2023 roku. I teraz, gdy przeniesiemy się na wykres Bitcoina, zobaczymy, że na koniec tego października w 2023 roku było to przed fazą dużych wzrostów. Oczywiście nie były one pionowe, ale po prostu pomogły na takie dreptanie sobie powoli do góry. A gdy ta globalna płynność już nawet nie tylko z perspektywy Stanów Zjednoczonych zaczęła iść ponownie do góry, no to wzrosty były napędzane właśnie między innymi przez tę metrykę. A tak jak mówiłem, to ta globalna podaż pieniądza w ostatnim czasie zaczęła właśnie rosnąć. I na przykład tutaj, jeśli sobie zerkniemy na 26 czerwca, to było właśnie przed wzrostami tej globalnej podaży pieniądza. I teraz, gdy zerkniemy sobie, co Bitcoin zrobił 3 miesiące później, czyli właśnie te lagowanie 3-miesięczne, o którym mówiłem wcześniej, to okazuje się, że właśnie wtedy, we wrześniu, Bitcoin wyznaczył swój ostatni lokalny dołek przed wzrostami. Poprzednim razem sytuacja była dosyć podobna, gdy wyznaczyliśmy dołek na M2, no to i tak Bitcoin szedł sobie dalej do góry wraz z tą globalną M2, po czym i tak raz jeszcze, około 3 miesiące później po tym dołku doszło do małej korekty i raz jeszcze został wyznaczony lokalny dołek przed dużymi wzrostami, które między innymi są napędzane tą globalną płynnością. Ale zanim przejdziemy dalej, to przypomnę, że chyba już na chwilę obecną każdy wskaźnik Fear and Greed Index wskazuje na strach. Na CoinMarketCap widzimy, że strach jest na poziomie 37%. A jeden z pierwszych tego typu wskaźników, który znajduje się na stronie alternative.me, wskazuje również na strach. Ostatnio był chyba neutralny, teraz już jest wyraźnie w strefie strachu. I teraz, mając to gdzieś tam z tyłu głowy, to przypomnę, że na bazie globalnych cyklów płynności, które, jak widać, bardzo wyraźnie sprawdzają się od 68 roku, to na bazie tego cyklu zobaczymy, że dopiero byśmy byli w połowie, a Bitcoin i tak osiągnął all-time high w bardzo szybkim czasie. Cała otoczka dookoła kryptowalut jest bardzo bycza na prawie że całym świecie, ale ludzie się boją, się wyprzedają, kapitulują i no szczerze mówiąc to nie dziwię się, jakby no zdecydowana część osób głęboko siedzi w altcoinach, a jak się okazuje, to w kontekście altów to ten cykl jest kompletnie inny niż poprzednie, ale i tak myślę, że nie jest jeszcze za późno, aby i tak co nieco ugrać na nich. Natomiast trzeba przyznać, że na przestrzeni aktualnego cyklu to już było kilka małych alt seasonów, jednak były one bardzo wybiórcze i dotyczyły raczej poszczególnych trendów. Dlatego na Telegramie podzieliłem się listą altcoinów i ona jest bardzo krótka, dosłownie jest tam tylko kilka pozycji, na które ja aktualnie najbardziej stawiam, jeśli chodzi o altcoiny, ale i tak głównie skupiam się tylko na Bitcoinie, Ethereum oraz Solanie. Moje pozycje są nadal otwarte, nic z nimi nie robiłem, natomiast wkrótce na Telegrama wleci lista zleceń, jeśli chodzi o rozbudowywanie nowego longa na Bitcoinie, który już tak naprawdę zacząłem budować w ostatnim czasie, ale bardzo małą częścią i będę w następnych tygodniach skupiał się właśnie na tej pozycji. Chodzi tutaj o longa z dźwignią 5x, którego otwierałem na tym flash crashu i pomimo tego, że zamknąłem 30% już tych longów na Solanie i Bitcoinie, Na zysku, który tutaj można było doświadczyć na Telegramie. No to jeśli chodzi o Solanę, to ja zamknąłem 9 lutego, no prawie że na zero, tam 5% zysku. Tak to wyglądało na wykresie, wszystko tutaj jest transparentnie oznaczone i widzimy, że od tamtego czasu Solana spadła nawet na 160 dolarów, ale najprawdopodobniej to nie jest koniec rozgrywania Solany w tym cyklu. Bardzo dobrze mi się on rozgrywa, a kolejna pozycja na Solanie, na którą będę polować, to właśnie long z małą dźwignią, mniejszą niż 5x, podobnie tak jak to było wcześniej, gdy longowaliśmy z uśrednioną ceną na 117 dolarach i tak jak pisałem na Twitterze oraz Telegramie, zamykałem w okolicy tego szczytu, gdy Trump wypuścił swojego memecoina. Dużą porcję tej pozycji już zamknąłem i coś tam sobie zostawiłem w postaci takiego moonbaga. Ale to Bitcoin gra główne skrzypce na rynku i tutaj to tak naprawdę plan jest stosunkowo prosty. Mamy wyznaczone strefy popytową oraz podażową i rozgrywanie Bitcoina właśnie w ten sposób myślę, że jest jedną z najlepszych możliwych decyzji, jaką można było podjąć w ostatnim czasie w trakcie tego typu konsolidacji. Tym bardziej, że aktualna hossa, co jest tutaj bardzo ważne do podkreślenia, można powiedzieć, że jest pod znakiem byczej flagi. Czyli te okresy wzrostów są krótkie, ale bardzo dynamiczne, po czym konsolidujemy się zazwyczaj w tego typu kanale, który bardzo wyraźnie często można było tutaj zaznaczyć, więc warto mieć to na uwadze przy rozgrywaniu rynku na przestrzeni reszty tego cyklu. Natomiast przypomnę, że ta zielona strefa, która mieści się między 90 tysiącami dolarów a 92,5 tysiąca dolarów, jest bardzo silną strefą, patrząc nawet tylko po samych knotach, które tam sięgały w dół, no to jeszcze patrząc po dane on-chain, to zrealizowana cena krótkoterminowców, czyli short term holders, znajduje się aktualnie, to jest ta niebieska linia jakby co, na prawie 91 tysiącach dolarów, czyli 90 800 dolarów na chwilę obecną. I widzimy, jak ta niebieska linia bardzo ładnie sprawdzała się jako wsparcie na przestrzeni tego cyklu oraz poprzednich w trakcie hossy, jak tutaj sobie zobaczymy. Będąc w temacie perspektywy krótkoterminowej, to wkrótce dojdzie do konferencji Bitcoin 2025. Jest to coroczna konferencja. Ja tutaj na nic nie naganiam, jakieś bilety czy coś, to nic z tych rzeczy, to nie umiem takie rzeczy. Jednak jest tutaj ciekawa zależność z ceną Bitcoina. Więc słuchaj, zaznaczyłem poprzednie konferencje kilka lat wstecz tymi pionowymi pomarańczowymi liniami i tak się składa, że prawie za każdym razem z dużą skutecznością wyznaczały te konferencje lokalny szczyt. Widzimy nawet tutaj, będąc w konsolidacji tej byczej flagi, widzimy, że bardzo wyraźnie został wyznaczony lokalny szczyt wraz z dotknięciem górnego poziomu oporu. Natomiast, żeby tutaj za bardzo nie straszyć, to trzeba przyznać, że bardzo często przed tymi konferencjami dochodziło do wzrostów. Jak cofniemy się rok wstecz, czyli konferencja z 2023 roku, no to były wzrosty przed i ten lokalny szczyt, przyznam, nie był jakiś idealny, no bo to nie jest jakiś idealny wskaźnik, ale jakieś tam jeszcze spadki miały miejsce po tej konferencji, a gdy pójdziemy jeszcze wcześniej w przeszłość, to okaże się, że w trakcie bessy, nawet w trakcie bessy, to doświadczyliśmy wzrostów, które i tak zostały zwieńczone tą konferencją, po czym bessa była kontynuowana w jeszcze bardziej wzmożonym tempie. I teraz, 4 lata temu, to konferencja ta miała miejsce już po korekcie, ale i tak, jak tutaj widzimy sobie, W perspektywie bardzo krótkoterminowej, bo znajdujemy się na wykresie jednodniowym, no to nawet jakiś tam tydzień przed tą konferencją były wzrosty, a cofając się nawet jakiś miesiąc wstecz, to od tego lokalnego dołka korekty widać, że po prostu poziomy cenowe były coraz to wyższe aż do tej konferencji, po czym doszło do kolejnej korekty. Jakieś tam było odbicie nawet na wyższe poziomy, ale i tak była kontynuowana ta korekta później. Tak czy siak, zerknijmy sobie raz jeszcze, jak to wyglądało w poprzednich latach. W 2020 roku, no to doszło do tego COVID-a. Natomiast wzrosty przed tą konferencją i tak są dosyć wyraźne, ale i tak myślę, że COVID tutaj za bardzo po prostu zatrząsł wszystkim, przez co wiele wskaźników szalało wówczas. I teraz, żeby nie przedłużać, już ostatni przykład. Był to 2019 rok, bardzo duże wzrosty po wyznaczeniu globalnego dołka i korekta nie dość, że w krótkim terminie po tej konferencji, to nawet w średnim terminie gdzieś tam sobie dalej dreptaliśmy w dół. I teraz 27 maja ma podobnie dojść właśnie do tej konferencji. I na koniec trochę nadziei, żeby jednak te humorki poprawić, szczególnie posiadaczom altcoinów, no to tutaj mamy wykres total, czyli łączną kapitalizację rynku altcoinów w parze do bitcoina. I tak się składa, że w ostatnim czasie odbiliśmy się od globalnego wsparcia, który za każdym razem uruchamiał albo mały alt sezon, albo już ten konkretny turbo alt sezon. Czy tak będzie raz jeszcze? Nie wiem, zróbcie z tą informacją co chcecie. Natomiast faktem jest, że jest po prostu więcej byczych powodów, aby zostać na tym rynku, niż powodów, aby nie być. A co więcej, to nie jest czas, aby odpuszczać. Trzeba właśnie w takich momentach jak teraz, gdy sytuacja może się nie wydawać taka do końca pewna oraz gdy są te spadki na prawie każdym altcoinie czy tam bitcoinie, no to trzeba się skupić, trzeba opracować plan. Nic się nie zmieni, jeśli nic się nie zmieni. Ja wiem, to brzmi dziwnie, a zarazem prosto. Jeśli po prostu nie jesteś zadowolony z jakichś altcoinów z portfolio, no to weź się zamień na jakieś inne, może nawet częściowo, jeśli nie chcesz w pełni poświęcać jakiegoś tam swojego kolorowego altcoina. Trzeba po prostu, szczególnie w tej hossie, w jakiej jesteśmy, być na bieżąco, nadążać za tymi trendami wszystkimi, a dużo ich jest, dosłownie prawie z miesiąca na miesiąc, czy tam co kilka tygodni się zmienia narracja i ciężko się w tym wszystkim połapać, ale tak czy siak trzeba na to reagować, rynek nie pracuje dla ciebie, więc trzeba się po prostu dostosować. A na koniec to jestem ciekaw waszej opinii, co sądzicie o tego typu formacie filmu, gdzie poruszam takie bardziej długoterminowe dane, zagłębiam się w różne koncepcje, a do tego jakieś takie poboczne tematy. Dajcie proszę znać w komentarzu, ciekaw jestem waszej opinii i po prostu wyciągnę wnioski. A jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to jak widzisz na tym kanale na porządku dziennym wrzucam przeróżne analizy oraz materiały edukacyjne. Nawet jeśli zerkniesz sobie na sekcję playlisty, to znajdziesz tutaj najważniejsze materiały edukacyjne właśnie na tym kanale, ułożone w jednym miejscu. Tak jak mówiłem, jest to czas, aby się skupić, nawet gdy może się wydawać, że dużo się nie dzieje na rynku, no to i tak trzeba to traktować jako okazję do edukacji i rozwoju. Jeśli rzeczywiście traktujesz swoje pieniądze na tym rynku na poważnie. I z tą myślą Was zostawię. Widzimy się w kolejnym materiale już niedługo na kanale. Tak więc do zobaczenia i cześć.